Dzień dobry, przyszedł czas na kolejną naszą podróż. Dzisiaj zabieram Was do ludzi, którzy mieszkają na końcu świata.
Na końcu świata? To ja słyszałeś już? No ale gdzie jest koniec świata?
Tak. I to wcale nie chodzi mi o przysiółek wsi Głuszyna, który faktycznie nosi nazwę Koniec Świata, zobaczcie, ale o takie miejsce, skąd mieszkańcy mają wszędzie daleko. Słuchajcie, i tutaj mowa o wyspie, najodleglejszej wyspie świata, czyli Tristan da Cunha. Stąd wszędzie jest daleko, najbliższa, również zamieszkała wyspa, y, dzieli te dwie dwa tysiące czterysta kilometrów, tak? Także spora odległość.
dwa tysiące czterysta kilometrów?
Tak.
Oj, strasznie daleko.
I właśnie pewne niezwykłe fakty chcemy Wam dzisiaj przekazać, także zapowiada się ciekawie. Zostańcie z nami w ramach tutaj cyklu ciekawostki geograficzne.
Słuchajcie, ruszamy na koniec świata.
Geografia?
Ze świnkami!
To na początek jak zawsze położenie geograficzne tego miejsca. No właśnie, czy świnki mają pomysł, gdzie może leżeć taka zamieszkana, ale najbardziej odizolowana wyspa, czyli ten nasz koniec świata?
Czyli, czyli taka wyspa, na której mieszkają ludzie i mają najdalej do jakichkolwiek innych ludzi.
No właśnie, o to mi chodzi.
To ja obstawiam, że gdzieś blisko Antarktydy, bo tam przecież zimno, nieprzyjemnie.
Mówisz?
Po co tam?
Antarktyda.
Po co tam mieszkać? Pewnie tylko jacyś desperaci się zdecydowali, co?
A Ferduś, ty masz jakiś pomysł?
Ja uważam, że to będzie gdzieś w pobliżu punktu Nemo.
No dobrze, a jak już mówimy o punkcie Nemo, to trzeba zapytać, co to jest ten punkt Nemo? No właśnie, jakieś takie pomysły.
No właśnie.
Słuchajcie, punkt Nemo.
Mieliśmy filmik o tym.
O, mieliśmy filmik, oczywiście. Punkt Nemo, czy inaczej biegun niedostępności. E, takie najbardziej oddalone miejsce od jakiegokolwiek lądu. I to jest miejsce, które znajduje się na Oceanie Spokojnym, tak mniej więcej w połowie drogi między Ameryką Południową a Nową Zelandią. I tutaj właśnie chciałam mniej więcej, słuchajcie, pokazać punkt Nemo.
Tu gdzie jest tak niebiesko, gdzie nic nie widać, gdzie nic nie ma.
No, tak mniej więcej w tym miejscu będzie się znajdował.
No, tylko że punkt Nemo to nie jest żadna wyspa ani ląd, tylko takie miejsce na oceanie.
Nie, nie, nie. My tylko przypominamy o tym punkcie, o którym mówiliśmy. Jest oczywiście filmik i polecamy wszystkim, e, tak jak powiedział tutaj Ferduś.
Czyli obstawiasz, że gdzieś najbliżej tego punktu, gdzie jest jakaś wyspa, to że, że tam?
A my szukamy najbardziej odizolowanej wyspy, gdzie żyją ludzie. I taką wyspą, słuchajcie, jest wyspa Tristan da Cunha. Na oceanie, dobrze znamy ten ocean, Ocean Atlantycki.
Czyli nie, nie, niespokojny, ocean tylko atlantycki.
No nie, niespokojny, źle wpierw myśleliśmy, a my tutaj pokazujemy, słuchajcie, na naszym globusie Tristan da Cunha, tak, znajdujący się archipelag. Znajdziecie oczywiście na mapach, jak będziecie szukać w atlasach, czy na naszej mapie ściennej na pewno też jest i wystarczy, no właśnie, wystarczy tutaj zobaczyć i przybliżyć, widzimy, widzimy, jest.
Czyli między Afryką a Ameryką Południową.
I teraz, tak jak już wspominaliśmy, jakby ktoś z mieszkańców tej wyspy, tej Tristan da Cunha, chciał wybrać się w odwiedziny do kogoś, kto też mieszka na przykład na jakiejś wyspie, I pokonać taką trasę, to będzie mieć do przemierzenia niezłą odległość, bo będzie musiał wybrać się w podróż w ogóle statkiem, tylko drogą morską się tam dostanie.
Jest!
I uwaga, taką zamieszkałą no, wyspą jest Święta Helena. Tutaj do pokonania ponad dwa tysiące kilometrów, dwa tysiące czterysta dwadzieścia dokładnie, czyli całkiem spora odległość. I tutaj teraz, kochani, wyspa jeszcze w ogóle Świętej Heleny, bo tak chciałabym do niej wrócić, jest, część z naszych widzów w ogóle ją kojarzy też z historii, bo tutaj mówiliśmy pewnie nieraz, że właśnie na tę wyspę został zesłany i na niej umarł przecież Napoleon Bonaparte, był to tysiąc osiemset dwudziesty pierwszy rok.
Taki wódz, wódz Francuzów, to bardzo znana postać, nie?
No właśnie, bardzo znana. No i, no i właśnie, teraz jakbyśmy tak chcieli się wybrać w tę podróż na Świętą Helenę, to
Czyli jak, jak mieszkaniec tej Tristan da, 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 da Cunha chce, mówi do żony tam: Maryśka, chodź na wycieczkę się wybierzemy, kogoś odwiedzimy.
da Cunhi. Tak. No na przykład.
A ona mówi, o, wiesz co, nie chce mi się, także gdzieś blisko na tą wycieczkę. No to słuchaj, Wyspa Świętej Heleny tylko dwa tysiące czterysta kilometrów.
No właśnie.
No to się nazywa wycieczka, słuchajcie.
To się nazywa wycieczka dla osób, które lubią podróżować i się właśnie przemieszczać. No raczej nie jest to dobre miejsce, bardziej tak bym powiedziała dla domatorów. A teraz trochę więcej o tej...
No ci, co tam mieszkają, to chyba za dużo nie podróżują, co?
No właśnie. Teraz trochę więcej o tej samej wyspie, chcielibyśmy Wam przybliżyć ją. Powierzchnia tej wyspy, którą widzicie, dwieście siedem kilometrów kwadratowych, to słuchajcie, ma, ona jest nawet mniejsza niż największa polska wyspa, wyspa Wolin, która ma powierzchnię dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów kwadratowych, także zobaczcie, nawet jest mniejsza tutaj.
Malutko.
I mieszkańcy na tej wyspie to tylko, słuchajcie, dwieście osób, także też malutka ilość ludzi. Co ciekawe, każdy z tych mieszkańców nosi jeden z dziewięciu nazwisk, takich, które obowiązują.
Tylko dziewięć nazwisk. To tam się chyba wszyscy znają, co?
No właśnie. No na pewno i życie w takiej właśnie małej społeczności też ma swoje plusy i minusy. No minusem jest to, że powszechne są zawierane małżeństwa między tutaj kuzynami, co no powoduje niestety różne choroby, które są wywołane tym, że mamy małą tutaj rotację genową potomków.
No i, i nie można wybrzydzać.
No właśnie.
Nie ma, że tutaj ta mi się nie podoba, ta mi się nie podoba.
<laughs> No bo nikt nie zostanie.
Ta za wysoka, ta za niska. Nie ma wyboru dużego. A ktoś szuka żony.
Aż połowa, słuchajcie, no, no, chyba że wybierze się na inną zamieszkałą wyspę.
No ale dwa tysiące czterysta, żeby poderwać dziewczynę, trochę daleko, nie?
<laughs> No tak. Trochę daleko. Aż połowa mieszkańców, słuchajcie, też boryka się właśnie z problemami tutaj z astmą genetyczną, także no, sam fakt, że faktycznie występują takie różne schorzenia, ale jest też plus. Plusem jest na pewno to, że mamy brak bezrobocia. W zasadzie każdy może znaleźć pracę i czy to będzie pracował w administracji wyspy, czy na przykład będzie rybakiem. O, taka ciekawostka.
No tak, na wyspie to ryby na pewno.
No.
Jest gdzie łowić.
No także ludzie są, y, ryby i te, te właśnie różne możliwości zajęcia.
A skąd oni się tam wzięli w ogóle, tak?
A to jest bardzo dobre pytanie, skąd się wzięli tutaj?
Co to za pomysł? Co to za pomysł, żeby tak daleko się wyprowadzić?
No właśnie, i żeby tam się w ogóle osiedlić. I tutaj króciutko historia, słuchajcie, ludzie po raz pierwszy dotarli tu na początku szesnastego wieku.
No właśnie.
Wiemy, co się wydarzyło w szesnastym wieku.
No, dużo rzeczy, także nie wiem, o co pytasz.
To był czas, ale tak z punktu widzenia naszych geograficznych tutaj em, zamiłowań, to na pewno czas wielkich odkryć geograficznych, bo o tym właśnie myślałam.
No, no tak, bo Kolumb to koniec piętnastego wieku, Vasco da Gama te klimaty, nie?
No i słuchajcie, w czasie tak, sztormu e, zupełnym przypadkiem trafił tu statek portugalskiego żeglarza, macie go zresztą tutaj pokazanego, Tristão da Cunha, dokładnie tak się nazywał, e, od którego, od którego właśnie wyspa wzięła swoją nazwę.
Podobnie do tej wyspy się nazywa.
I pierwsi pojedynczy stali osadnicy zamieszkali tu na krótko, na początku dziewiętnastego wieku. Ale takie właściwe, stałe osadnictwo, słuchajcie, rozpoczęło się w tysiąc osiemset szesnastym roku i wiąże się ze wspomnianym zresztą już Napoleonem, który został zesłany na wyspę Świętej Heleny w tysiąc osiemset piętnastym roku. I teraz uwaga, Brytyjczycy, którzy zajęli wyspę właśnie Tristan da Cunha, utworzyli na jej terenie osadę, w której umieścili garnizon wojskowy, mający być tak w pogotowiu, gdyby nagle Francuzi spróbowali jednak uwolnić Napoleona, tak? Także to taki był plan awaryjny. Także taka informacja. I osadę, słuchajcie, nazwano później Edynburgiem Siedmiu Mórz na cześć księcia Alfreda, księcia Edynburga, drugiego syna królowej Wiktorii, który odwiedził tę wyspę, angielska dokładnie, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku.
No, królowa angielska, nie?
I tutaj na mapie widać oryginalną też tam na angielską nazwę wyspy. Jest, jest. Dokładnie tak.
Ja tutaj zaszpanuję Edinburgh of the, of the Seven Seas, czyli właśnie Edynburg Siedmiu Mórz.
No, no, dokładnie. Dokładnie. I osadę właśnie tak nazwano. I jeszcze z ważnych wydarzeń w historii tej wyspy warto odnotować, słuchajcie, kolejną taką geograficzną ciekawostkę. Wybuch wulkan Queen Mary's Peak, znajdujący się właśnie na wyspie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, który, uwaga, zniszczył osadę i później zmusił mieszkańców do ewakuacji, ale większość z nich zdecydowała się tutaj powrócić dwa lata później.
Ty czaisz to, Ferdoś? Nie dość, że daleko wszędzie mają, to jeszcze mają wulkan, a i, i tak chcą tam mieszkać.
No widzicie, no przywiązanie jednak wielkie.
No to jest, to jest ciekawe rzeczywiście, nie?
No a dzisiaj wiemy o tych mieszkańcach i co jeszcze znajduje się, słuchajcie, na wyspie. No tak wygląda właśnie um, osada.
Ale domki spoko, nie?
Mamy, no mamy, słuchajcie, mamy port, mamy pocztę, mamy nawet kościół, cmentarz czy szkołę.
Takie normalne. Nie jakieś szałasy czy coś.
Uwaga, nawet jest i sklep.
To jest sklep.
Mhm.
Ty już zobacz, jaki, jaki śmieszny sklep, taki blaszak.
Supermarket, zobaczcie. No jest.
Chyba za dużo wyboru tam nie ma produktów, nie? Nie tak jak się wchodzi do, do, w Polsce do sklepu, że trzydzieści ryżów do wyboru, czy tam, nie wiem, czterdzieści soków. <laughs> Chyba nie mają dużego wyboru.
Trzeba by było em, tam się wybrać i sprawdzić, ale słuchajcie, o tym za moment. Natomiast jeszcze ważna,
Nie ma, Juliusz, że wchodzisz, nie ma marchewki, idziesz do innego sklepu, bo nie ma innego sklepu, nie?
jeszcze ważna informacja, mimo że wspominałam, że tych ludzi nie ma za dużo, to z kolei świat zwierzęcy tutaj bardzo, no nie, <laughs> świnki nie, bardzo ważny.
Świnki są?
Samych fok, słuchajcie, żyje w tym rejonie około trzysta tysięcy, tak?
Ojoj!
A niewiele mniej jest pingwinów, które Wam właśnie wyświetliłam. Takie populacje szacuje się na około dwieście tysięcy osobników. Takie piękne pingwiny długoczube, tak się nazywają.
Ty zobacz, Juliusz, te, te pingwiny.
Zobaczcie, jakie one są urocze wręcz.
Ale efektowne, nie?
No bardzo.
Takie mają te brwi jak ten. I no, Breżniew. O, żeś teraz już pojechał. Skąd to w ogóle Breżniewa kojarzysz? No, coś tam wiem, nie?
No słuchajcie, Jurek w końcu stary, ale jary i kumaty, pamięta różne rzeczy. No dobra, ostatnia sprawa, jak się dostać na tę wyspę?
No, no właśnie, daleko to tam samolotem albo statkiem, nie?
Hmm, hmm. No droga powietrzna tutaj zamknięta sprawa, bo nie ma, nie ma lotniska, no wpław.
Bo wpław to chyba nikt nie przepłynie tyle, nie?
<laughs>
Chyba Michael Phelps nawet nie dał rady, nie?
No chyba nie.
dwa tysiące czterysta kilometrów się płynąć.
Całkiem spory dystans. Słuchajcie, jedyna droga morska, można statkiem, ale to wcale też nie jest takie proste, jakbyśmy chcieli się faktycznie wybrać. Teraz uwaga, spójrzmy na mapę. Mamy najbliższą taką odległość, jakie miasto się znajduje, to tutaj Kapsztad, tak? dwa tysiące osiemset kilometrów od Tristan da Cunha, więc rejs, no, byłby dosyć długi. Trwa, słuchajcie, siedem dni, także no, faktycznie podróż spora.
Siedem dni się płynie statkiem?
Tak. I na dodatek jeszcze ten statek nie kursuje codziennie, tylko raptem dziesięć razy w roku.
Ojej.
No ale gdyby nam się już udało załapać na ten rejs i zdobyć jakimś cudem bilety, to nadal nie koniec sprawy, bo trzeba mieć jeszcze specjalne pozwolenie, żeby w ogóle na tej wyspie wylądować. Także tutaj jest sporo takich dokumentów do zebrania. No, nie tak łatwo, ale jakby się komuś już w końcu by się uparł, tak, był zawzięty i zaciekły i faktycznie zdobył możliwość i dostał na Tristan da Cunha, to z pewnością mógłby powiedzieć, że jest na krańcu świata.
Nie tak łatwo się dostać. No tak, słuchajcie. Taka tutaj ciekawostka od nas. Jak ktoś nie lubi ludzi, lubi się ukrywać, lubi mieć święty spokój, no to słuchajcie, idealne miejsce do zamieszkania. Słuchajcie, najdalej odległa, naj, najdalej położona od innych wyspa zamieszkana przez ludzi, Tristan da Cunha. I polecamy wszystkim. Mamy nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to zostawcie jakiś komentarz albo lajka. Tak jest, a od nas na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się! Hejka!